Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, to już nasze drugie spotkanie i tym razem mam dla Was do zaprezentowania klawiaturkę tańszą, ale również podświetlaną. Klawiaturkę A4Tech KL-126. No, na pierwszy rzut oka ukazuje nam się pudełeczko właśnie naszej klawiaturki, które niczym się nie różni. Mamy informację o tym, że klawisze są podświetlane i że przyciski są wyjątkowo ciche. Z tyłu oczywiście, tak jak zwykle, instrukcja w kilku językach. No i tutaj w polskim mamy opis tego, że klawiaturka jest podświetlona LED i że mamy przyciski szybkiego dostępu do funkcji. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o pudełko. Dłużej nie będziemy o tym pudełeczku zanudzać. Przejdziemy od razu do samej klawiatury, do tego, co mamy w środku. Tutaj w środeczku od razu widzimy dobrze zapakowany nasz sprzęcik i klawiaturę. Klawiaturę wyglądającą na bardzo prostą i w rzeczy samej taka jest. Nie jest jakaś skomplikowana, nie ma tu jakiejś masy funkcji, ale to jest nawet dobrze, moi drodzy. Jest takie powiedzenie, że piękno w prostocie i to właśnie to jest zastosowanie tego właśnie powiedzenia. Klawiaturka wygląda naprawdę na ładną, jak za taką cenę, bo kosztuje tam około 60 zł. Tutaj mamy przycisk, który włącza i wyłącza nam podświetlanie właśnie tej klawiatury. Klawiaturka świeci się bardzo fajnym, jasnym światłem na niebiesko. I to Wam pokażę na jakimś zdjęciu. Tutaj mamy przycisk przejścia w stan wstrzymania komputera. Oznacza to, że komputer tak jakby się wyłącza, później tylko wciskamy któryś z klawiszy i od razu nam się odpala. Bardzo fajna, bardzo fajna opcja, pozwalająca na nietracenie czasu na jakieś tam odpalanie właśnie naszego peceta. Tutaj mamy przyciski do zmiany piosenek, do przodu, do tyłu, wyłączania i play oraz pauza. I to w sumie jest to, co najważniejsze w tej klawiaturce. Co jeszcze musimy dodać, co jest bardzo ważne, to cichość klawiszy. Są po prostu bardzo, bardzo ciche. Nie musicie się martwić, że grając w nocy będziecie tam, nie wiem, zakłócać komuś sen, że ktoś wam wstanie i będzie ględził nad głową, że nie może spać. Klawisze są bardzo cichutkie, a przez co no, idealnie się na nich pracuje.
są bardzo płaskie, co też ułatwia pisanie i to są właśnie takie zalety tej klawiatury. Jeśli chodzi o minusy, no takowych nie znalazłem. Za taką cenę mamy podświetlane klawisze, jedno wejście, więc nie musimy się męczyć z jakimiś portami w komputerze i bardzo, bardzo cichą klawiaturkę wyglądającą nieźle. Także to są na pewno plusy. No minusów nie ma, tak jak już powiedziałem. O czym muszę wspomnieć, moi drodzy? Kupując tą klawiaturę w sklepie PROCPU.pl i mówiąc, że jesteście z wideorecenzji, że tą wideorecenzję oglądaliście, otrzymujecie 5% rabat, no przez co mniej zapłacicie i to jest na pewno bardzo fajne. Zapraszam Was, moi drodzy, na PROCPU.pl, bardzo tani sklep internetowy, dużo sprzętu, naprawdę w fajnej cenie. ehardware.pl, portal, na którym możecie obejrzeć wideorecenzje sprzętów, recenzje tekstowe przeczytać. No i to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie, to jest nasza druga recenzja, ale już niedługo będziemy widzieć się po raz kolejny. Na razie, trzymajcie się.